A on znów wdrapuje się na to drzewo, żeby podglądać tą kapłankę, jest zboczeńcem i tyle. Trenuję dla mojej lisiczki, jak zobaczy, jaki jestem wygimnastykowany, to może zerwie z Sauronem i wróci do mnie. Kurwa, on nie wie, że tam są kibice Legii. Kto wygra mecz? Legia, kto? Legia, kto? Legia, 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 do boju. Dawajcie tu tego kibica Lecha. Hajch i tla. Słuchaj Stefan, ja wiem, że ta kapłanka to twoja miłość z podstawówki, ale nie radzę ci tam teraz iść, oni teraz oglądają tam mecz Legii na telebimie. Chcesz, żeby rozpoznali, że kibicujesz Polonii? I tak. Ej frajerzy, nie idźcie tam, lisica teraz się załatwia za drzewem, na którym siedzi ten zboczeniec Wiesiek. On ma telefon z kamerką, jak nakręci, to nam pokaże, a jak wy tam teraz pójdziecie, to ją speszycie. Kurwa Stasiek, ale my chcemy zobaczyć to na żywo. To ja grałem Spidermana. To właśnie pod tym drzewem lisica robi siku. Idę się skitrać, żeby mnie nie widziała. O kurwa, oni chyba planują tam kogoś spalić. To lisica czy lewica, bo już sam nie wiem. Mistrza przy stole, ja Lecha w dupę pierdolę. Kurwa, jestem na zejściu po koksie. Ha ha ha, spalę ciebie, twój szalik i twoje flagi Lecha. Kurwa, ona miała się rozebrać, a nie robić grilla. Zobacz, jaka ty jesteś brzydka, nie zasłaniaj tych pryszczy. Wolę zemdleć niż patrzeć, jak palisz mój szalik. Obudź mnie, jak skończysz. Hura hura, chyba jebnęła w kalendarz. Jebać Lecha, jebać i się kurwy nie bać. Lech zdechł kolejorz, Lech zdechł kolejorz. No to zrobimy sobie grilla, trochę zgłodnałam i widzę, że wy też. Płonie ognisko w lesie sialalala. O kurwa, tam się pali również flaga mojej ukochanej Polonii, no i już się wkurwiłem. To ja lecę zadzwonić po wsparcie, jestem na maksa wkurwiony, ja kurwa bardziej. Chodźcie, gruby pójdzie z nami, będzie ostra zadyma. Mieli mnie obudzić, a z tego co widzę, zapomnieli. Kurwa, toż to płonie moja kolekcja szalików Lecha, 5 lat je zbierałam. Ratujcie moje szaliki, pomocy, czy ktoś mnie słyszy? Ona jest jakaś pierdolnięta, muszę ją zawieźć do wariatkowa, kibicu Lecha, idę po ciebie. Zrobię to ze względu na to, że Lech kiedyś miał z Polonią układ. Kurwa, co za tandetny sznurek z Carrefoura.
Co za skurwysyn w szaliku Polonii. A ja wam teraz zatańczę na płonącej scenie mój ulubiony taniec spierdalaniec. Tylko najpierw kilka słów do pani Lisicy. Jesteś nałogową piromanką i powiem twojemu chłopakowi Sauronowi, że się prowadzasz po lesie z tymi chłopakami. Lisica, jesteś szalona, mówię ci, i zawsze nią byłaś, skończ już wreszcie śnić. Spierdalaj Wiesiek, to są tylko kolędzy, nic z nimi nie robiłam. Jesteś szalona, mówię ci, nie jesteś aniołem, skończ już wreszcie śnić, jesteś szalona sialala. Och ty skurwysynu, on wszystko widział. Tak podglądał nas z tego drzewa, dajcie mu w mordę, zajebać chuja z Polonii. Błech ha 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 ha, wsadźcie mu dzidę w dupę, niech się nauczy. Głupi skurwysyn, myślał, że może tu bezkarnie przyjść, b h h h h h h h h h. O nie, ten mały skurwysyn zadzwonił po psy, a co to za gruby chuj tu idzie? Stać policja, jesteście aresztowani za próbę gwałtu na kibicu Polonii, ale tłusty chuj. Dobra, spierdalamy, bo nas zawiną na dołek. Zostaw mnie ty gruby chuju, śmierdzi od ciebie gorzałą. O kurwa, o kurwa, zaśmierdłem, idę pod prysznic. A ja sobie stepuję, trenuję przed You Can Dance, o się masz grubasie. Nie mów do niego grubasie, właśnie, tylko my tak możemy mówić. Po co on zabrał ze stosu tą dziwkę z Lecha? Pokaż mi ją na chwilę. Ciężka. A zaraz spadnę na ryj. Wiesiek pojebie, znowu upadłeś na głowę. Poczekajcie, idę po szalik. Ja ci kurwa dam szalik konfidencie, chłopaki zajebać tego chuja. Przez niego będziemy głodować, to on zajebał nam mięso na grilla. Szybciej grubasie. Łapcie grubasa, będzie więcej na grilla. Pośpiesz się ty tłusty chuju, bo jak cię złapią, to cię usmażą na grillu. A, moja dupa. Zapamiętałam wasze ryje, już nie żyjecie. Ale brzydka ta dziwka, chodźcie się wrócimy po tą lisicę. Dobra chłopaki, za chwilę rozpalamy grilla i sami ją opierdolimy.